Stwierdziłem, że jesteście gotowi, dlatego wziąłem was, najlepszych widzów na świecie. Dodałem do tego całkiem dużą ilość zabawy, zdecydowanie ogromne pokłady kreatywności i dodałem tajny składnik, luz. Luz. Luz to jest tajny składnik, który na tym kanale często występuje. I kiedy wymieszałem wszystkie składniki, powstało to. Pierwsza nieklockowa recenzja na tym kanale. Siemano, klockowe świry chciałoby się rzec, ale dzisiaj takie nieklockowe, bowiem dzisiaj coś z zupełnie nieklockowej beczki. Moi mili, stulecie Disneya, jak wiecie, miało miejsce w tym roku. Ta rocznica przypada na 2023. Być może wiecie to przede wszystkim z tego, że LEGO wydaje bardzo dużo zestawów właśnie związanych z tą okazją. I oczywiście też niektóre kupuję, choć więcej dopiero kupię. Ale pamiętajmy, że nie samymi duńskimi zabawkami człowiek żyje i czasem też warto wyjść sobie z tego ogródka, z własnego ogródka, nawet jeżeli bawicie się tylko klockami, warto go czasem opuścić, bo nie tylko klockami świat żyje i zobaczyć coś więcej.
Dlaczego?
I właśnie, moi drodzy, z tej okazji Rebel wydał nam nową edycję Dixita, która właśnie jest skupiona na stuleciu Disneya. Sam grę Dixit uwielbiam. Mam podstawkę plus 4 bodaj dodatki. Teraz jestem zainteresowany, bo na przykład wyszedł też nowy w ogóle z Muzeum Krakowskiego i tak dalej gdzieś tam. Więc gdy usłyszałem od razu o tym, że powstała wersja Disneyowa, nie mogłem się powstrzymać. A że dzięki uprzejmości firmy Rebel dostałem ten egzemplarz dla siebie, no to śpieszę dla Was z recenzją, bo uważam, że jest to naprawdę fajna gra, która mega pomoże, wiecie, odpalić Wam Waszą kreatywność, która też przede wszystkim jest czymś, wiecie, niekomputerowym.
Dankeschön.
W dzisiejszym świecie, gdzie wszystko jest na komputerze czy w aplikacji, bardzo fajnie jest czasem sobie od tego komputera odejść, zagrać coś planszowego, troszkę, wiecie, troszkę współpracy, zacieśniania więzi z rodziną, kolegami, znajomymi, czy po prostu, wiecie, siedzenia przy stole i zagrania wieczorem z kimś nie na komputerze, a właśnie w grę planszową. To jest to, co ja zdecydowanie lubię i co też Wam bardzo polecam. W związku z tym myślę, że Dixit tutaj jak złoto dla Was powinien wlecieć, bo z czym my się tu spotykamy? Słuchajcie, jakość wykonania tego jest naprawdę świetna. Dostajemy tutaj chociażby drewniane pionki. Pionków jest aż 6. Co nie zmienia faktu, że możemy grać więcej osób, tylko musiałby mieć inne pionki. Choć opakowanie twierdzi, że musimy mieć 8 lat minimum, mi się wydaje, że nawet trochę mniej można. Wszystko oczywiście zależy od waszej, mówię, fantazji. Jaki jest cel gry? Cel gry jest dojść z pierwszego na 30 pole. To akurat jest banalne i logiczne i proste w większości gier. Punkty jednak zdobywamy tutaj nie rzucając kością, a no właśnie tu dochodzimy do najciekawszej rzeczy. Karty, które mamy tutaj zawarte, a których jest aż 86, w przypadku edycji disneyowskiej są oczywiście związane z bajkami Disneya. Dla mnie jest to o tyle ciekawe, że wiecie, ja zdecydowanie bardziej wychowany w latach 90.
How do you do, fellow kids?
kojarzę te stare bajki niż te nowe. Mimo wszystko nie przeszkadzało mi się to świetnie bawić Bowiem no właśnie, w momencie, kiedy czegoś nie kojarzymy, dopiero wtedy odpala się nasza kreatywność, wyobraźnia i pomysły. Co też chciałem wam pokazać chociażby na podstawie moich kilku ostatnich mocków w tym tygodniu, które pokazałem wam w shortsach. No i właśnie o taką kreatywność w tej grze chodzi. 84 wspomniane przeze mnie karty zawierają postacie mniej lub bardziej nawiązujące do bajek. Są czasem, wiecie, mamy dosłownie bohatera przedstawionego, a czasem coś tylko z nim związanego. Karty są po prostu narysowane bajecznie. No w sumie bajka bajecznie, logiczne. Ale naprawdę, kreska tu jest cudowna i widać, że to jest tak wymuskane i po prostu każdy detal jest tam tak oddany, że czasem aż niewiarygodne, jak z kimś się gra, że ktoś dokładnie ten detal wskazał nam na karcie. No ale właśnie, wspomniałem, jak się gra. Już tłumaczę. Jak się gra, tłumaczy nam świetnie instrukcja i naprawdę mamy tu wszystko bardzo łatwo rozrysowane. Podoba mi się ona, bo gdy kupiłem pierwszą edycję, miałem, no może nie powiem, że jakieś minimalne problemy, ale zdecydowanie czasem dłużej musiałem się czegoś w instrukcji naszukać. Tutaj mamy bardzo fajnie sklecone zasady już w trzech chociażby polach. O, tutaj prezentacja innych. Czekajcie, mam to, wizję, to, no to trzy dodatki mam. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj planszę i musimy dotrzeć do 30 pola. Punkty zdobywamy w taki sposób, że jesteśmy narratorem. Jak to wygląda? Weźmy sobie na przykład kartę z mojego wczorajszego mocka, mamy coś takiego. Jeżeli my jesteśmy aktualnie narratorem, czyli my wykładamy kartę, musimy coś powiedzieć. Oczywiście możemy też zaśpiewać, możemy też zanucić, możemy coś nawet pokazać, czy powiedzieć jedno słowo, całe zdanie, cokolwiek. Jednakże wykładamy tą kartę oczywiście odwróconą. W tym wypadku możemy na przykład, wiecie, powiedzieć wiele rzeczy możemy powiedzieć. Możemy powiedzieć gwizdek. Możemy powiedzieć czarno-biały. Możemy powiedzieć piosenka, bo też się z tym kojarzy. Możemy zagwizdać, bo zresztą to robi sam Miki. Możemy użyć, wiecie, nie wiem, słowa black flag, która też tu występuje. Możemy powiedzieć Disney początki. A możemy zaśpiewać parostatek Krzysztofa Krawczyka. Niezależnie od tego, co byśmy zrobili, odwracamy tę kartę i teraz pozostali gracze muszą ze swojej talii, ponieważ każdy ma 6 kart na ręce, albo 5, to już zależy, możecie sobie ustalić jak chcecie, musi dobrać taką kartę, by inni również pomyśleli, że to właśnie ich karta jest tą, o której mówił narrator. Spójrzcie, czy zaśpiewając, może byśmy to zaśpiewali, moglibyśmy tą kartę pomylić. Mamy tu kulę dyskotekową. No Pinokio akurat być może nie, tutaj też tak średnio, ale tutaj nie. Parostatek mi tutaj nie pasuje, ale również jakiś śpiew pasowałby, czy tutaj przy ognisku, ale spójrzcie, jeżeli byłoby coś muzycznego, czyż my tu nie mamy gitary i powiedzmy, że ja tam zaśpiewałem jako narrator, czy ktoś inny kładzie tę kartę. Pod koniec rundy odwracamy sobie wszystkie karty i wszyscy gracze, którzy biorą udział w grze, muszą wskazać, która ich zdaniem karta to była ta, którą położyliśmy my. No i wiecie, teraz ktoś na przykład się waha między tą a tą, no bo śpiew, niby bardziej nawet tu jest śpiew, bym powiedział, niż tu, bo on tu tylko gwizda, a tutaj mamy nutki jako element.
Słuchajcie, oczywiście możemy na przykład wziąć tą kartę i pójść, że tak powiem, na łatwiznę i nawet zaśpiewać, czy wiesz czemu wilk tak wyje i tak dalej, ale każdy logiczny wtedy naszą kartę odgadnie. Kluczem jest tutaj właśnie zrobić tak, żeby zgadli niektórzy, ale nie wszyscy, bo inaczej nie zdobędziecie punktu. Często więc warto używać czy to synonimów, czy rzeczy kojarzących się, na przykład być może wasza mama dzisiaj zamiatała rano liście przed domem, ale wie o tym tylko ona. W związku z tym można, wykładając tą kartę, bowiem tu mamy liście, powiedzieć to, co mama robiła rano. No i teraz powodzenia. Oczywistym jest, że jeden jakieś włoży garnki, bo gotowała obiad, drugi jakieś coś, co się kojarzy z zakupami. O, tak na przykład jak tu niosą zakupy, trzeci da to, bo mama rano karmiła rybki. Ale tylko mama wie, że rano zamiatała liście i da tą kartę. Albo nie, to już też zależy, bo to nie tylko od was zależy ta rozgrywka i waszej karty. Warto więc kombinować, zwracać uwagę na takie detale i nimi się posługiwać, co często łatwe nie jest. No i właśnie ta detalowość, o której tu mówiłem, często w grze jest brana pod uwagę. Wiecie, mam tutaj tak drobne detale porysowane, że czasem naprawdę zwracając na nie uwagę, możemy świetnie zrobić tą kartę, zrobić tą narrację, by odpowiednie osoby zgadły. No właśnie, bowiem w grze chodzi trochę o to, by wskazać tak kartę, żeby ktoś zgadł, ale żeby nie zgadli wszyscy. Bowiem w momencie, kiedy wszyscy gracze wskażą narratora poprawnie, czyli odgadną, że to ty położyłeś tą kartę, oni poruszają się o dwa pola, ty natomiast ani jedno. Jeżeli dojdzie do sytuacji, że ktoś kogoś zmyli i tak dalej w kartach i narratora wskaże tylko jedna osoba, druga nie, trzecią jesteś ty, to teraz poruszasz się ty trzy pola, osoba, która zgadła trzy pola, a ta, która nie zgadła, nie porusza się nic. Jednakże, jeżeli ktoś wskaże jej kartę, a wskazujemy za pomocą takich fantastycznych tutaj wskazywaczy, czyli pomimo tego, że on nie był narratorem, ale ktoś stwierdził, że to jego karta jest tą, którą położył narrator, ta osoba też zdobywa jeden punkt. Oczywiście może to być tak, że to na przykład jest ta osoba. Jak więc widzicie, zasady są bardzo proste i bazują mocno na waszej wyobraźni.
Just imagine, just imagine.
Wskazać dobrze, ale nie na tyle dobrze, by się kapli wszyscy, nie jest sztuką. Stworzyć fajną historię do takiej karty też wiecie. Zależy tylko i wyłącznie od was. Weźmy taką kartę, tu co możemy stworzyć? Możemy powiedzieć, nie wiem, bociany, narodziny, słoń. Ale możemy zwrócić na takie małe detale jak tutaj myszka, czy tutaj piórko i naprawdę tworzyć fantastyczne historie, które przełożą się na albo zwycięstwo, albo zwycięstwo kogoś innego. Nie zliczę ilości rund, które osobiście w Dixita rozegrałem i jak dla mnie jest to fantastyczna gra, bo tak jak mówię, można tutaj nieźle sobie pozwolić puścić wodze wyobraźni i pokombinować. Bardzo rzadko osobiście gram, wiecie, używając jednego słowa w tej grze. Często stwarzam całe zdania, a czasem nawet całe historie, bo to jest naprawdę ciekawe, co też inni wymyślą. Tak jak mówiłem, świetnie integruje, pozwala się z innymi osobami, wiecie, w jakiś sposób lepiej poznać Zobaczyć ich w ogóle po prostu styl myślenia, tak? Jak my położymy tą kartę, co ta osoba wymyśli, ze swoich oczywiście kart. Świetny sposób na spędzanie wolnego czasu. Tym bardziej, że wiecie, jest to edycja limitowana, w sensie wiecie, no, stulecia Disneya już nigdy nie będzie, prawda? Myślę, że warto się o nią naprawdę skusić. W opisie macie linki, gdzie grę można chociażby kupić. Ja osobiście ją polecam. Jestem ciekaw, czy będzie takich polecajek więcej, bo tak jak mówiłem, jest to tak testowo robione tutaj. Nie ukrywam, że może raz na jakiś czas, raz na miesiąc, raz na kwartał, coś innego spoza tego naszego klockowego świata wleci. Wiecie, nie samymi klockami człowiek żyje, ja to w szczególności. W związku z tym chciałbym wam też polecać i pokazywać inne bardzo fajne rzeczy, które właśnie nie tylko z klockami są związane. Jestem więc bardzo ciekaw, jak wam się spodoba taki nowy pomysł też. Trochę oczywiście nie znaczy, że zmienimy tutaj content. Nie, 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 absolutnie nic z tego nam nie grozi. Klockozaur zostaje klockozaurem, a nie kostkozaurem, planszówkozaurem, <laughs> więc spokojnie. Dzięki, że byliście. Piszcie mi koniecznie, czy Dixita graliście, czy kojarzycie, czy zagralibyście ze mną przede wszystkim, napiszcie mi, czy gralibyście ze mną Dixita w komentarzu. Nie wiem, czy to jest realne, ale zobaczymy. <laughs> Dzięki, że byliście dzisiaj. Bawcie się świetnie, nie tylko przy Dixicie, ale i w ogóle. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmikach. Bye!